Przepis na ciasto pierogowe. Sprawa kontrowersyjna, każdy robi inaczej. Ja podaję Wam swój sprawdzony, moim zdaniem najlepszy. 2 szklanki mąki, pół łyżeczki soli, 2 łyżki oleju i jedna szklanka wrzątku. I tutaj powoli zaczynamy już mieszanie do połączenia się wstępnego składników. Pamiętajmy, mąka, tutaj jakość jest ważna, taka żeby była dobra do pierogów. Najczęściej informacje macie na opakowaniu mąki. I gdy już składniki wstępnie nam się połączą, temperatura troszkę spadnie, dodajemy jajko i teraz wyrabiamy. Musimy wyrabiać na gładziutkie ciasto. Jeżeli pod ręką jeszcze czujemy, że ciasto nam się lepi, przechodzimy z ciastem na stolnicę lekko opruszoną mąką i zagniatamy do momentu, aż przestanie nam się przyklejać do rąk. Pamiętając przy tym, żeby tej mąki jednak jak najmniej wtłaczać do środka. Z podanych proporcji wyjdzie nam około 70-80 pierogów, wszystko w zależności od tego, jakiej grubości będziemy krążki wykrawać. I tutaj ciasto po ugotowaniu jest tak delikatne, że wcale nie musimy robić cieniutkich krążków, ponieważ ono po ugotowaniu rozpływa się w buzi. Odkładamy teraz ciasto do miseczki i po około 15 minutach możemy robić pierożki. Jak widać, są piękne, kształtne. Moim zdaniem to najlepszy przepis na ciasto. Smacznego!